Witam Was serdecznie. W tym materiale chciałbym przedstawić Wam mój portfel inwestycyjny długoterminowy, który będzie składał się głównie z akcji z GPW i ETF-a na Nasdaq 100. Dodatkowo będę ten portfel w czasie większych korekt albo w czasie bessy próbował hedge'ować go kontraktem terminowym na WIG20 albo na mWIG40. Okres inwestycji. Warren Buffett uważał, że naszym ulubionym horyzontem inwestycyjnym jest nieskończoność. No fajnie byłoby tak inwestować w nieskończoność, mieć na to pieniądze, ciągle zarabiać te pieniądze, no ale wiadomo, na emeryturze te pieniądze lepiej, bardziej będziemy wydawali niż zarabiali. Tak podejrzewam, że będzie w moim wypadku przynajmniej, więc moim okresem inwestycyjnym jest 30 lat. Procent składany lubi czas, więc im dłuższy horyzont czasowy, tym większe zyski. Kryterium doboru spółek pod względem fundamentalnym i wskaźnikowym i dodatkowo będę jeszcze wybierał spółki pod względem analizy technicznej, ale pod względem fundamentalnym będę sprawdzał takie kryterium jak dobra kondycja finansowa spółki, rosnące bądź stabilne przychody, rosnące zyski netto. ROE, rozwój spółki, musi być rosnący albo stabilny. Cena do zysku niska bądź wysoka. No, to jest cena do zysku już teraz tak naprawdę nie gra takiej dużej roli jak kiedyś, tak samo jak cena do wartości księgowej, ale cena do zysku nie musi być wcale niska, może być wysoka, ok? Później w następnych materiałach, jak będę wybierał spółkę, to będę trochę więcej mówił o tej cenie do zysku. Teraz przejdziemy dalej. Potem będę sprawdzał kryterium cykl konwersji gotówki i cykl zapasów. Też tu powinna być stabilność. Zadłużenie ogółem nie powinno być za duże. Tak, firma powinna być wypłacalna, żebyśmy nie kupowali jakiegoś bankruta, tak, który po jakimś czasie zejdzie z giełdy. No i kryterium kolejne, spółka musi mi wypłacać dywidendę, bo praktycznie w 100% ten portfel będzie na ten moment dywidendowy, ok? I do tego będzie ten ETF na Nasdaq 100. Kryterium doboru spółek pod względem analizy technicznej. To wygląda następująco, jak ja to widzę. Kurs spółki w trendzie wzrostowym dokupujemy przy ważnych wsparciach UHV i poprzedni szczyt jest wsparciem, tak? Czyli mamy taką sytuację na wykresie. Widzimy kurs, który idzie do góry, tak? Kurs akcji jest w trendzie wzrostowym. I gdzie chcemy na przykład kupić, jeżeli wchodzimy na rynek, gdzie chcemy na przykład kupić te akcje, przykładowo jakąś spółkę X.
Nie chcemy kupować go w tym miejscu na przykład, nie? Bo jest wysoko, boimy się, że kupujemy w szczytach. No to czekamy, aż kurs akcji zrobi korektę i dojdzie nam do jakiegoś ważnego miejsca. Dla mnie ważnym miejscem na wykresie są świeczki UHV z szerokim spreadem, tak? Duża świeczka z szerokim spreadem i z dużym wolumenem, który jest widoczny gołym okiem. Tak? Tutaj były dużo mniejsze wolumeny, tu pojawiły się duże wolumeny. To jest bardzo ważne miejsce dla kursu, dla ceny. Tak? Tutaj coś się zadziało, tutaj była siła popytu. I albo ta cena dojdzie mi w te rejony i odbije się od tej świeczki, tak? Albo mi dojdzie tutaj do wybitego wcześniej szczytu. To są moje dwa poziomy. Dużo, dużo częściej kurs dochodzi do świeczki tej tutaj, do tego momentu, kiedy rynek jest silny, nie schodzi już tu niżej, tak? Więc warto zaznaczać sobie zawsze na wykresie górną świeczkę i dolną, nie? Dolny zakres i górny zakres. To są nasze wsparcia i miejsca, gdzie możemy kupić spółkę. Tak samo jakby poszli nam tutaj, kupujemy tutaj, tak? Cena jest tutaj, to szukamy miejsca na korektę, wyznaczamy sobie tu jedno miejsce i najwyżej tą świeczkę, bo tutaj na przykład w tym ruchu nie było żadnej dużej świeczki z największym wolumenem. Nie było żadnego. To zaznaczamy sobie tą świeczkę, górę, tak? I to tutaj. I cena nam spada. I skąd będziemy wiedzieli, czy warto kupować w tym miejscu? No znowu, patrzymy na wolumen. Jeżeli ten wolumen w tych miejscach ważnych, tak? Jeżeli robimy korektę, schodzi, to są ważne miejsca, no tutaj w tych ważnych miejscach powinny być nie dość, że fajne świeczki, tak, popytowe, to do tego powinien być zwiększony wolumen, bo wtedy wchodzi nam popyt. To znaczy, że się odwracamy, ok? Ja to będę bardziej analizował potem na wykresach, chodzi mi tutaj o schemat po prostu, schemat, jak powinno to wyglądać. Jednym kryterium doboru spółki pod względem analizy technicznej to jest kupujemy akcje, kiedy na wykresie widzimy duże wolumeny w dołku korekty wyższego rzędu. Wygląda to następująco, to jest schemat, tak? Odtąd dotąd, od dołka do szczytu musi być mniej więcej 2, 3 lata, 5 lat, może być 10, może być 15, nieważne, tak? To jest długi, długi okres czasu, naprawdę. I tu ma być korekta też, która trwa około roku, 2 lat, może trwać 5 lat, tak? Zazwyczaj trwa ona około roku, dwóch, jeżeli spółka robi tylko korektę. I chodzi głównie nam o to, że to jest korekta wyższego rzędu. Tu muszą być 3 fale w dół, nie jedna, tylko 3 fale w dół, minimum 3 fale w dół, może być więcej. I muszą znowu pojawić mi się duże wolumeny, ok, w dołku. Zazwyczaj te duże wolumeny pojawiają się po lewej stronie, są jakieś fajne miejsca wsparcia albo duże wolumeny wcześniejsze.
Często tak bywa. I potem czekamy na falę pierwszą, tak? Czyli jakiś ruch popytowy do góry musi być, kurs akcji musi pójść do góry. Bardzo byłoby fajnie, jakby był też na dużych wolumenach. Nie zawsze jest na akcjach. Ważne jest to później, jak cena testuje nam te miejsca tutaj, gdzie były duże wolumeny. Jeżeli widzimy tutaj w dojściach, że są cienie z dołu, czyli wchodzi nam popyt, świeczki są popytowe, wolumen jest malejący, dużo mniejszy, widoczny gołym okiem niż ten tutaj, to ja w tym momencie kupuję te akcje, ok? To jest wtedy fajna sytuacja pod względem technicznym. Jeżeli fundamenty są też ok, to jest super. Ja kilka właśnie akcji w portfelu mam. Tak właśnie wygląda schemat tych akcji. W następnym materiałach będę właśnie pokazywał, jak wyglądają wykresy. Na wykresach się bardziej znam z analizy technicznej. Od 15 lat na rynku jestem, ale głównie grałem na kontraktach terminowych na WIG20, na Dow Jonesie, na ropie i na S&P 500. W akcje, w portfel akcyjny dopiero wszedłem od tego praktycznie od miesiąca. Po przeczytaniu książki Inwestor, moment, jak to się nazywa? Inteligentny Inwestor. O, Inteligentny Inwestor, super książka, polecam tą książkę. Ta książka w ogóle zmieniła moje myślenie na temat inwestowania długoterminowego. Jeszcze polecam dodatkowo książkę, moment, jak ona się nazywała? Psychologia pieniędzy. Coś takiego. Super dwie książki, naprawdę kilkukrotnie je przeczytałem i do tego są fajne audiobooki. Warto, warto, zmieniają kompletnie myślenie. Polecam. Początek portfela długoterminowego, czyli jak wygląda ten początek? No to zaczęliśmy właśnie tak jak powiedziałem, miesiąc temu mniej więcej 7 lutego była pierwsza wpłata za 29 tysięcy. Drugą wpłatę zrobiłem 12 lutego, też w tym samym miesiącu, za 3000 zł, tak? Żeby już coś w tym portfelu było. Za to zakupiłem około 17 różnych spółek. W następnych materiałach będę omawiał. Dzisiaj omówimy sobie tylko jedną spółkę, Ambrę, i zobaczycie, dlaczego tą Ambrę kupiłem. To jest skład mojego całego portfela długoterminowego. Ja ten portfel długoterminowy prowadzę w MyFund. Dla mnie to jest super sprawa. Ktoś to wymyślił, naprawdę fajnie to wygląda. Mnóstwo statystyk, po prostu wszystko czytelne, dużo lepiej to wygląda niż na moim rachunku bankowym. Oczywiście mój rachunek bankowy też będę pokazywał, żebyście wiedzieli, że to są realne pieniądze, a nie, że ja sobie wklepuję, tylko to w MyFund, gdzie każdy tak może zrobić. I moim zdaniem wielu youtuberów tak robi na YouTubie, no ale to już jest inna sprawa. Fajnie jakby pokazali właśnie swój prawdziwy rachunek maklerski. Byłoby super, a nie w MyFund, gdzie można sobie wklepać wszystko, co się chce. Ale to już sprawa nieważna. Lecimy dalej.
Przeanalizujemy sobie pierw spółkę Ambrę. Ambra jest czołowym producentem, importerem i dystrybutorem win w Europie Wschodniej. Pewnie ją znacie, na pewno ją znacie Ambrę. Analiza fundamentalna Ambry pod względem przychodów. No widzimy sobie gołym okiem przychody rosną, nie? Wszystko jest ok. To są kryteria fundamentalne, ja tak naprawdę sprawdzam pod tymi względami, ale to jest szybka taka, wiecie, 15-minutowa analiza fundamentalna, a do tego mi dochodzi analiza techniczna. W dużo większym stopniu skupiam się na analizie technicznej, analiza fundamentalna mi tylko potwierdza, czy ta spółka w długim terminie będzie dobra. Analiza fundamentalna dokładnie, zysk netto. Zysk netto też rosnący, wszystko pięknie, fajnie wygląda. Analiza fundamentalna pod względem zadłużenia ogółem. Zadłużenie ogółem mamy na poziomie cały czas, to są podobne wartości. Wynosi to 0,46. Według bankiera, jak wyczytałem, to jeżeli poniżej 0,67 to jest ok. Więc jest ok, bierzemy, nie? Ja wam powiem, ja w akcje bawię się, zaczynam się bawić, dla mnie to jest, wiecie, na razie zabawa, tak? W te akcje się zaczynam bawić od miesiąca. Więc przeczytałem książkę Inteligentny Inwestor i mówię, dobra, to ja też będę takim Buffettem albo Grahamem i sobie kupuję akcje, zobaczymy, jak to wyjdzie, tak? Ja nie oszukuję tutaj, nie wiem, nikogo, siebie, po prostu robię, to jest mój pamiętnik. Ma być mój pamiętnik, ja chcę wiedzieć, na przykład, nie wiem, za 5-10 lat odpalę sobie i zobaczę, jakie błędy popełniłem, co źle zrobiłem, a może dobrze zrobiłem i jak wybierać cały czas spółki co roku, na przykład inne, robić rebalancing tego portfela, wiedzieć, co robiłem, tak? A nie, że nie wiem, każdemu polecam prowadzenie jakiegokolwiek pamiętnika, czy w tej formie, czy w innej, to ta forma to dużo czasu poświęca, naprawdę, ale jakimkolwiek właśnie kupowanie, że kupuję sobie akcje do portfela i je trzymam. I na przykład ja tam w tym portfelu chcę mieć, nie wiem, 500 000 złotych wpłat, tak? W przeciągu jakiegoś czasu i co? Ja będę sobie tak losowo te spółki tam do tego portfela brał? No nie, no to nie jest profesjonalne, nie? Przynajmniej bądźmy w jakimś stopniu starać się być profesjonalistą, ok? Jednak zależy nam na tym, żeby zarabiać pieniądze, a nie tracić, tak? I nie być spekulantem, tylko mieć jakąś tam przewagę nad rynkiem. Co my tu mamy? Cykl konwersji gotówki i zapasów. No cykl konwersji gotówki, tak jak mówiłem wcześniej, powinien być stabilny. No i tutaj wszystko się około 190 dni jest wszystko ok. Nie ma jakiegoś tam odchyłu dużego. Cykl, co tam mamy? Zapasów jeszcze? Cykl zapasów też jest. Widzicie? Też wszystko jest ok. Nie widać tam. Ogólnie w całej tej tabelce wszystko jest ok.
Analiza fundamentalna Ambry, dywidendy. Pod względem dywidend spółka wypłaca dywidendy praktycznie od 2007 roku. Praktycznie co roku chyba, albo co roku wypłacała dywidendę, nie? Dywidendy były raz mniejsze, raz większe. Tutaj były co? Dywidendy konkretne. 24%, nieźle. Tutaj mamy coraz mniejsze od kilku lat. No tutaj to w ogóle nie wiem, co jest. Nie znałem tej spółki wtedy. <laughs> Konkret. Dobra, lecimy dalej. O, tu mamy koniec. <clears throat> Odpalimy sobie teraz wykres. Co my tu widzimy na wykresie? Pod względem analizy technicznej. Jak ja to widzę, zobaczycie to moimi oczami. Ja zawsze sobie zaznaczam właśnie te miejsca. Zobaczcie tutaj najważniejsze miejsce, tak, dla kursu. Przybili je. Doszliśmy gdzie? Nie dość, że doszliśmy w te miejsce, to doszliśmy jeszcze do mnóstwa miejsc w tych miejscach. Zobaczcie. Sobie przybliżymy, co tu się działo z ceną. Raz, dwa, trzy, cztery. Dochodzimy praktycznie w te rejony i znowu jesteśmy tutaj. Co nam to mówi? Mówi nam to, że kurs tej spółki w tych cenach jest dużym prawdopodobieństwem, że znowu się odbije do góry. To są ważne miejsca dla tej ceny. Tu pojawiły się duże wolumeny w tym miejscu, tak? Tutaj ktoś kupował. Tutaj była duża, duża aktywność dużych graczy po tych kursach. I znowu doszliśmy do tej aktywności tych dużych graczy po tych kursach. To jest bardzo ważne miejsce w tym momencie, gdzie się zatrzymaliśmy. Tak? Dlaczego ja kupiłem te akcje, nie? To jakbyście wzięli ten schemat, co wam rysowałem wcześniej w slajdzie, to mamy kurs, on trwał ileś lat, tak? I tutaj mamy zejście minimum 3 falowe, tak? Tu mamy fal raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli jest minimum 3, nie? Tutaj już była trzecia, ale ja wam powiem później może dlaczego tu bym nie kupował w ogóle tego, nie ruszał. Ale jest schemat, nie? Doszli do ważnego miejsca, tak? Nawet tutaj widzicie duże wolumeny, ok? Nie? Są? Są. I doszli do ważnego miejsca, nie? Na wsparciach. Nie dość, że wolumen, to jeszcze wsparcie. I zobaczcie, co tu się dzieje na cenie, nie? Cena nam schodzi, tak? Cena nam ciągle schodzi. I co się pojawiło w tym miejscu? Pojawił się na świeczce największy wolumen z cieniem z dołu. W tym momencie popyt wszedł na rynek. Pojawił się popyt. Po pojawieniu się tego popytu cena urosła. Ok? Mocny ruch do góry. Jak schodzimy? Na wolumenie korekcyjnym.
Tak? Ja kupowałem Ambrę w tych miejscach chyba po 22,60 bodajże. Potem to w statystykach Wam powiem dokładnie, jak to będzie wyglądało, ale tutaj gdzieś chyba w tych miejscach gdzieś kupowałem tą spółkę. Cały czas ta spółka idzie w trendzie bocznym. Jak dla mnie taki ruch ceny po takim miejscu to jest akumulacja. Oni tu mogą sobie jeszcze przez kilka miesięcy w tej cenie iść, kilka dni, kilka tygodni, ale liczę, że oni pójdą do góry w długim terminie. Okay? To jest właśnie fajne pomiędzy akcjami a kontraktami terminowymi, bo na kontraktach terminowych taka sytuacja się dzieje jednego, dwa dni, nie? Szybko musimy podjąć decyzję, a na akcjach możemy podejmować decyzję tygodniami, tak naprawdę. Nic się nie stanie, jak nas ominie jakiś tydzień albo nie wiem, kilka dni. Naprawdę, to jest luz. Możemy analizować dużo, dużo dłużej te spółki i podejmować decyzje. Dlatego ja kupiłem, bo widzicie ten schemat, co wam powiedziałem, tak? Cena zeszła, pojawił się duży popyt. Pierwsza fala i druga fala, ja już mogę kupować. Kolejnym etapem wybicie tej linii, tak? Można też dokupować. Jak ktoś, nie wiem, boi się tutaj kupić, to potwierdzeniem kolejnym jest wybicie tej linii. Tak? Tego szczytu. Tutaj kolejne mogą być opcje kupna. <clears throat> Dlaczego nie kupiłbym tutaj, w tym miejscu? Jeżeli kogoś to interesuje, to wam powiem. Nie kupiłbym tego w tym miejscu, bo zobaczcie, co się dzieje. Cena nam spada. Albo dobra, zobaczcie. Dobra, na razie wam powiem, dlaczego tu bym nie kupił, a potem dlaczego tutaj bym sprzedał. Czemu bym tutaj nie kupił tych akcji po tym spadku? Mamy, wszystko się zgadza, nie? Fala pierwsza, druga, trzecia, tak? Ale zobaczcie, tu mamy duży wolumen, który zakończył się nisko. Mamy słabość rynku. Cena spada, wolumen nam rośnie, ok? Czy ja tu widzę jakąś siłę popytu w tym miejscu? No nie pojawił mi się znaczny wolumen, nie? Jest taki sam porównywalny jak tutaj. Dopiero tutaj się pojawiły jakieś duże wolumeny takie, no ale tu jest słaba świeczka, to jest inna bajka. Słabe wolumeny, słabość w całym rynku i co z tego, że ta cena mi poszła tutaj w tym momencie? Ja tak mógłbym zagrać na kontraktach terminowych, gdzie gram w przeciągu jednego dnia albo dwóch dni, albo nie wiem, więcej nie gram, 1-2 dni to jest maks, zazwyczaj jeden dzień. I to by się stało jednego dnia na kontraktach terminowych. To okej, nie mogę zaryzykować, ale w długim terminie po co ja mam tutaj kupować mam te akcje tutaj, jeżeli ten rynek jest dla mnie słaby w długim terminie. Okej? Zobaczcie, takie są wolumeny tutaj, w tym miejscu, a teraz zobaczycie, jak przejdziemy tam, jakie były, nie? Pojawił się? Pojawił się ten wolumen, ten tutaj. To jest ten ważny wolumen na tej świeczce wybrania. To jest cały dołek. I on się pojawił, on jest dużo większy. Okay? I tu już były wolumeny też w dołku. Ale ten wolumen jest duży. Widać, że coś tutaj się dzieje. Tutaj mamy popyt. Po prostu.
Ja nie wiem, jak ludzie mogą analizować wykresy nie widząc wolumenu. Dla mnie to jest... Ja nie potrafiłbym tego robić. Może mają inną technikę. Ja nie mam. Dlatego mówię, wolumen dla mnie, wykres bez wolumenu, to ja bym nie wiedział w ogóle, co się dzieje. Bo w tym momencie długoterminowo mogłem kupić i co? No i musiał znowu kupić znowu w dołku. Oczywiście ta cena może mi spaść niżej. Nie ma problemu. Jeżeli ta cena mi spadnie niżej, no to znaczy, że w tym momencie ja popełniłem błąd, ok, ja mogę na przykład sprzedać te akcje niżej, tak, które kupiłem tutaj, ale tu był schemat, który po prostu, to jest moja strategia, tak, tu był ten schemat. Tu ja miałem po prostu przewagę nad rynkiem, a co rynek pokaże, zobaczymy w dłuższym terminie czasu, tak? To o to chodzi, że masz strategię i masz skuteczność nad rynkiem, tak? W długim terminie. Tak samo jest na kontraktach terminowych. Zobaczcie tą sytuację tutaj. Dlaczego w tym miejscu, to są szczyty ogólnie, dlaczego w tym miejscu, tak, jakbym na przykład wchodził na rynek, nie kupiłbym tych akcji. Jakbym był, nie wiem, dzisiaj wchodzę na rynek i taka sytuacja mi się robi. Dlaczego nie kupuję tych akcji, tej spółki? Nawet jeżeli fundamenty są dobre. Pod względem analizy technicznej. Zobaczcie, co tu się dzieje, nie? To są szczyty. W tym miejscu są szczyty już, takie historyczne. Kurs poszedł mega do góry. Tutaj w szczycie pojawił się duży wolumen. Ok? I cena spadła. Czyli tu już pojawiła się podaż. Cena spadła i zaczęła ją testować wyżej. Ok? Czyli mając taką sytuację i znowu nam wolumeny rosną. Teraz sobie powiększymy te miejsce, żebyście zobaczyli, o co tu chodzi, nie? Tu mamy ten wolumen, tak? Spadająca gwiazda jakaś i cena zeszła. Potem też wolumen rósł. Cena idzie do góry, wolumen maleje. I tu mamy całą tą sytuację, nie? Zobaczcie. Szczyt, pojawiły się większe wolumeny, wolumen w tym miejscu nam rośnie, na spadku, na tych świeczkach wolumen nam rośnie. To znaczy, że podaż wkroczyła, tak? W tym momencie podaż przejęła inicjatywę nad tym kursem akcji. Cena idzie do góry na tych świeczkach, a wolumen maleje. Widzicie? Wolumen maleje, jest coraz mniejszy na tych trzech. Potem cena idzie w dół i zobaczcie, jakie są już dużo większe wolumeny, jeszcze przerastające. Widzicie, jakie tu w wzroście były? W szczycie były wolumeny? No to w ogóle to były malutkie, nie? A jaki jest w ogóle wolumen w tym zejściu? Nie? No co nam to mówi? No w tym momencie rynek pokazał, że jest słaby i chce robić korektę, nie? Na kontraktach terminowych to jest piękna sytuacja. Jest piękna sytuacja. My takich sytuacji szukamy po prostu do gry. <clears throat> No i potem jak kurs tam urósł, jeszcze podbitkę zrobili. Tak, mogli zrobić, czemu nie? Muszą zrobić wręcz, żeby jeszcze napchać ludzi, żeby wiesz, o to tylko nie spadek, walimy do góry. Zrobili podbitkę, była, że tak powiem, ściema, naładowali jeszcze ludzi i poszli w dół, nie? Dlatego mówię, w takich sytuacjach ja nie będę kupował akcji, jak będę takie coś widział na wykresie. Ok? W tym momencie mamy tylko jeden sygnał, tak? No to tutaj jeszcze mógłbym powiedzieć, dobra, kupujemy gdzieś w tych miejscach, tak? Bo tu mam tylko jeden słaby sygnał, nie? Ale tu już po takim czymś, jakbym to widział do tego miejsca, tak? Moment, jakbym widział do tego miejsca, jakbym teraz wszedł na rynek i zobaczył takie coś, to bym nigdy nie tykał tych akcji. Nigdy w życiu. Bo widzę tu słabość w tym miejscu, tak? Mega słabość rynku, podaż weszła na rynek i tutaj widzę podejście mega słabe, a tu widzę duże wolumeny, które przyrastają. Nigdy w życiu w takiej akcji bym nie wszedł w ogóle, nie? Czekałbym dalej, co się tam narysuje, tak? Co się narysuje. Ten rynek jest tutaj słaby w tym momencie. No ale zszedł i dla mnie ten rynek jest silny. Więc kupiłem w tym momencie tę akcję. Najważniejszym miejscem będzie wybicie tej świeczki. Jeżeli wybiją tą świeczkę z największym wolumenem, to mamy otwartą drogę na nowe szczyty. Jak będzie? Czas pokaże. Ok. Dziękuję za uwagę. Chciałem jeszcze zaprosić na moje codzienne analizy w WIG-u 20. Ja będę tam pokazywał swoje inwestycje na kontrakcie terminowym i będę analizował każdego dnia codziennie przed sesją. To będzie o 8:40. Będę zaczynał analizę techniczną kontraktu na WIG20, bo na tym kontrakcie gram codziennie. Do tego będę analizował WIG, mWIG i sWIG 80, tak? Jak wygląda nasz po prostu szeroki cały rynek. Dziękuję za uwagę.